Yelan jest bardzo popularną postacią. Zdecydowanie bardzo często się o niej mówi jako o jednej z najlepszych postaci w grze. Poza gameplayem, fani Yelan bardzo cenią sobie jej osobowość i predyspozycję do bycia mami. Lecz rzadko wspomina się o jej lore, co jest typowe dla większości postaci w Genshinie. Jeśli oglądasz ten film, to pewnie jesteś ciekawy, co za sobą ma Yelan. Słowem wstępu chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeśli wam się spodoba, możecie zostawić lajka sobie i komentarz. A teraz zapraszam was do filmu o historii Yelan. Jeśli mielibyśmy opisać Yelan jednym słowem, to zdecydowanie moglibyśmy powiedzieć, że jest ona bardzo tajemnicza. Inni opisują ją jako nieuchwytną, enigmatyczną czy nieobliczalną. Sama postać Yelan jest wielką zagadką. Ona sama twierdzi, że należy do Ministerstwa Spraw Obywatelskich z Liyue, lecz na liście członków figuruje jako podmiot nieistniejący. Przez większość czasu nawet się nie pojawia w budynku ministerstwa. Mimo to Ningguang toleruje jej nieobecność, a Keqing docenia jej pracę pomimo tego, że ma co do niej małe wątpliwości. Idealnym określeniem na rolę Yelan w ministerstwie byłaby praca zza kurtyny. Wykorzystuje swoje umiejętności manipulacji, aby wyciągnąć z przeciwników najcenniejsze informacje, do których normalna osoba by nigdy nie dotarła. Zdecydowanie stroni od walki i woli rozgrywać pojedynki za pomocą intelektu i podstępów. Poza pracą, Yelan podchodzi do życia bardzo spokojnie i beztrosko. Gdy tylko jest to możliwe, uwielbia organizować sobie drzemki. Powodem tego jest jej słabość fizyczna, którą odziedziczyła od rodziny. Gdy zajmuje się kłopotliwymi sprawami, woli grać pasywnie, oszczędzając energię, aby w finalnym momencie rozegrać wszystko za jednym zamachem. W obecności innych Yelan jest bardzo miła i uprzejma. Poza tym ma ona bardzo wysoką tolerancję na ostrość i nie przepada za słodyczami. Uważa, że są bardzo uzależniające i zaburzają koncentrację. Yelan ma naprawdę wiele masek. Jej tożsamość zawsze jest tajemnicą. Przybiera wiele twarzy i jeszcze więcej nazwisk. Ludzie uwikłani w kłopoty nie mogą się doczekać spotkania z nią. Z jakiegoś powodu większość z nich myśli, że im pomoże, a jeśli nie, to chcą, aby była ich sprzymierzeńcem. Problem polega na tym, że ich przeciwnicy są tego samego zdania. Każda z tych osób poznała inną osobę z innym nazwiskiem, inną osobowością i innym zachowaniem. Myślą, że mogą ubić z Yelan interes, lecz przez cały ten czas byli tylko oszukiwani w celu wyłudzenia ważnych informacji. Lecz jaka jest prawdziwa Yelan? Komu chce pomóc i jaki jest jej cel? Cóż, wszystkie osoby, które się tego dowiedziały, leżą od dawna w grobie. W społeczności Liyue jest wiele teorii, kim może być tajemnicza Yelan. Ministerstwo Spraw Obywatelskich Liyue jest organizacją, która się charakteryzuje przejrzystością. Każdy pracownik tego organu posiada podstawowe dokumenty o swojej osobie w archiwach organizacji. Yelan, mimo że twierdzi, że pracuje dla ministerstwa, jest jedynym wyjątkiem. Większość jej kolegów nigdy o niej nie słyszała, a jej nazwiska nie ma na żadnych listach.
Wielu uważa, że jest szpiegiem pracującym dla jakiejś tajemniczej organizacji, a jej mocną stroną jest mieszanie w ciemności, na czym następnie polega, aby osiągnąć to, czego chce. Niektórzy posuwają się nawet do stwierdzenia, że jest szaloną wyznawczynią nieporządku, która nie służy żadnej organizacji ani nie ma żadnych znaczących celów. Nawet jeśli tak jest, to wszystko, czego chce, to dodać paliwa do już rozprzestrzeniającego się płomienia i wciągnąć wszystkich w świat szaleństwa stworzony przez nią. Przy tak licznych teoriach spiskowych nasza bohaterka jest stałą zagadką. Jedyna osoba, która zna motywy Yelan, to ona sama. Więc jeśli chcielibyście się o niej czegoś dowiedzieć, musielibyście ją o to bezpośrednio zapytać. Niestety nie jest to łatwe zadanie, ponieważ to ona zawsze znajduje ciebie, kiedy chce, a nie na odwrót. Jeśli już wiecie, lub bardziej nie wiecie, kim jest Yelan, możemy przejść do różnych historii, które odblokowywujemy za wbijanie z nią friendshipu. Apteki w porcie Liyue od czasu do czasu przyjmują ciekawych pacjentów. W niektóre dni może to być najemnik z Sumeru, w inne poszukiwacz przygód z Fontaine, a może nawet jakaś rybaczka z Mondstadtu, która przypadkowo wpada do wody i uderzyła głową o skałę. Ludzie ci są w równym wieku, o równym statusie i pochodzeniu, ale łączy ich coś równie osobliwego, a mianowicie lekkie uzależnienie od bólu. Lubią uczucie kłucia, gdy farmaceuci nakładają ziołowe leki na ich rany i cieszą się tępym bólem spowodowanym naciskiem na ich siniaki. Takich osób nawet nie obchodzi to, czy podczas bolesnych terapii lekarze używają znieczulenia czy nie. Zaskoczeni ich niezwykłą wytrzymałością, początkujący farmaceuci są na tyle rozkojarzeni, że nie zauważają, że wszyscy ich pacjenci to tak naprawdę jedna ta sama osoba. Wszyscy oni to Yelan w przebraniu. Jest mistrzynią w tej sztuce i zawsze udaje się oszukać nieświadomych ludzi. Jeśli chodzi o rany na jej ciele, są one nieuniknionym rezultatem ciągłego narażania się na niebezpieczeństwo podczas każdej misji. Pomimo ciekawej pracy, sama Yelan nie jest zbyt ciekawa świata. Je, śpi i żyje, jak wszyscy inni, ale niewiele rzeczy jest w stanie ją zainteresować. Sztuki manipulacyjne opanowała już do perfekcji, więc nie czerpie już przyjemności z gierek umysłowych. Podróżuje daleko i przemierza krainy, ale podróże i wędrówki są dla niej nijakie. Momentami nawet woli rzucać kośćmi, aby zdecydować, jak spędzi czas. Przez przyzwyczajenie do bodźców z ostrego jedzenia, nawet normalne dania są dla niej nudne. Migdałowe tofu czy jadeitowe pierogi z kapusty, topowe dania Liyue, uwielbiane przez wielu, nie przynoszą jej satysfakcji.
Yelan uważa, że jedynie pikantne dania mogą przynieść jej satysfakcję z jedzenia. Lecz to też nie jest proste. Zaczęła jeść same papryczki Jueyun po tym, jak stwierdziła, że najostrzejsze danie Xiangling jest za mało ostre. Pozbawiona swoich masek, Yelan jest specjalnym oficerem wywiadu, który podlega bezpośrednio Ningguang. Jednak nie należy wnioskować, że pracując dla Ningguang, Yelan pracuje także dla Liyue Qixing. Jej stosunek do rządzących Liyue jest raczej neutralny. Lecz w głębi serca Yelan nie uważa się za podwładną. Z jej punktu widzenia nie pracuje ona dla Ningguang, tylko wywiązuje się z pewnej umowy, a raczej honoruje pewien pakt. Yelan zdobywa dla Ningguang ważne informacje, a w zamian dostaje poczucie osiągnięcia i niebezpieczeństwo samo w sobie, czego najwidoczniej pragnie. W historii ta wymiana jest opisywana jako zrywanie owoców inteligencji z drzewa niebezpieczeństwa dla Ningguang za niebezpieczeństwo i poczucie osiągnięcia. Nikt nie wie, kiedy rozpoczęła się ich współpraca. Jedyną rzeczą, którą jesteśmy pewni, jest to, że Yelan już od dawna rozszerza swoje wpływy poza granice Liyue, od innych regionów Teyvatu, aż po tajemniczego i niebezpiecznego Abyssa. Każda tajemnicza i niebezpieczna posiadłość stanie się ogrodem, w którym zakwitną orchidee. Ukradkiem przemiewa noc, a gwiazdy lśnią na jej niebie. Można to uznać za motto Yelan. Właśnie przez to jest nazywana Doliną Orchidei. Yelan spędza większość czasu patrolując i przemierzając The Chasm, gdzie często wpatruje się w ciemność głęboko pod sobą. Historia jej rodziny sięga zamierzchłych czasów. Jej przodkowie walczyli podczas tragicznej wojny w The Chasm podczas kataklizmu. Bitwa ta pochłonęła masę istnień, w tym nawet życia czterech Jaksz. Jeden z przodków Yelan zginął, a drugi oszalał, co było ogromnym ciosem dla jej rodziny. Orchidea zawsze chciała się dowiedzieć, co było przyczyną katastrofy w The Chasm. Zawsze czuła jakieś tajemnicze przyciągnięcie do największej kopalni Liyue. Yelan czuje się tak, jakby coś, co płynie w jej krwi, coś niewytłumaczalnie złowieszczego, przyciągało ją do The Chasm. Być może pewnego dnia zanurzy się w tej ciemności, a zły los, który kiedyś spotkał jej przodków, dosięgnie również ją. Jakieś tajemnicze wezwanie płynie w żyłach jej rodziny od pokoleń. Przez to wyłącza się jej strach i włącza pragnienie niebezpieczeństwa. Yelan przypuszczała, że to może być powodem jej osobliwego charakteru. Nigdy w to nie wątpiła, dopóki nie osiągnęła pełnoletności i pieczęć The Chasm nie została zdjęta. Z pomocą towarzyszy odkryła przeszłość swoich przodków. Ten moment wyznaczył nowy rozdział w jej życiu. W przeszłości była dziką bestią, napędzaną czystym instynktem. Pociągnięta niebezpieczeństwem, wkroczyła w ciemność. Od tego momentu odnalazła prawdziwe znaczenie swojego instynktu. To przyciąganie do niebezpieczeństwa, to ciągłe wołanie nie jest źródłem zmartwień, lecz jej światłem przewodnim. To krew bohaterów, która wyła przez 500 lat. Bohaterów, którzy walczyli do utraty tchu i do ostatniej kropli krwi w The Chasm.
Nie boi się, bo odwaga, która w niej drzemie, czyni ją silną. Pragnie niebezpieczeństwa, ponieważ jest dziedzicem bohaterów. Dziedzicem, którego przeznaczeniem jest niebezpieczeństwo i wielka przygoda. Pewnego dnia Yelan wyruszy w drogę, którą niegdyś podążali jej przodkowie. Jest potomkinią bohaterów i stanie się bohaterką dla wielu, którzy przyjdą po niej. Ministerstwo Spraw Obywatelskich ma listę osób wymagających szczególnej uwagi. Nie jest ona długa, ale wszyscy, którzy się na niej znajdują, są naprawdę wyjątkowi. Na przykład nieskrępowany i szczery przywódca floty zbrojnej oraz zdolny podróżnik z szerokim wachlarzem umiejętności. Lista ta ma nawet kilku adeptów, których imiona do dzisiaj mają wielką wagę. Osoby z tej listy mogłyby z łatwością sprowadzić burzę na Liyue, niezależnie od ich intencji. W związku z tym ministerstwo zawsze ma na uwadze ryzyko, które idzie za tymi postaciami i bacznie ich obserwuje. Lecz nie jest to jedyna lista tego typu. Istnieje druga, o wiele tajniejsza i o wiele bardziej niepokojąca. Ci, którzy się na niej znajdują, stanowią prawdziwe zagrożenie dla Liyue. Ale skoro wszystkie postacie, które znamy, są na pierwszej liście, to kto znajduje się na drugiej? Może są to Fatui, postaci z Abyssu czy nawet bogowie. Poza Qixing, Yelan jest prawdopodobnie jedyną osobą, która może odpowiedzieć na te pytania, ponieważ to właśnie ona sporządziła te dwie listy. Yelan jest z nich bardzo dumna. Wymagają one masy ciężkiej pracy, lecz Yelan nadal doskonali swoje dzieła, dodając tam coraz nowsze postacie. Jak wrona ciągle doskonali swoje gniazdo, tak ona doskonali swoje listy. Chociaż obie mają taką samą obsesję na doskonaleniu swoich dzieł, Yelan musi się pocić, a nawet krwawić, aby zdobyć to, czego szuka, podczas gdy wrony muszą tylko machać skrzydłami, aby osiągnąć swój cel. Lecz jej to nie przeszkadza, ponieważ dla niej wkładanie w ten projekt takiego poświęcenia jest warte tak ważnej wiedzy. Pewnego dnia informacje, które zbiera, się przydadzą. Liyue już nigdy nie pogrąży się w katastrofie, nie mając pojęcia o niebezpieczeństwie, jak to miało miejsce 500 lat temu. Yelan dopilnuje, by Liyue nie zostało znowu zniszczone. Taka rada. Nie graj w kości w domu herbacianym Yanfang. Jeśli nie możesz się powstrzymać, to graj z kimś, kogo znasz. Jeśli kobieta, której nigdy nie wcześniej nie widziałeś, zaprasza cię do gry, po prostu ją zignoruj. Posłuchaj tej cennej rady od weteranów hazardu. Nie próbuj szczęścia z tą przerywającą kobietą, chyba że chcesz zostać bankrutem. Niezwyciężona dama z herbaciarni Yanfang to oczywiście nikt inny jak Yelan, w jednej z jej przebrań, właścicielce domu herbacianego. Jakiś czas temu, kiedy Orchidea wróciła z zagranicy, akurat zakończył się kryzys Ozjala, a Fatui, którzy zajmowali herbaciarnię Yanfang, byli już daleko od Liyue. Yelan skorzystała z tej okazji, tworząc w domu herbacianym swoją tajną bazę. Wybrała ona akurat to miejsce z kilku powodów. Chyba tym największym jest to, że herbaciarnia jest miejscem, gdzie można znaleźć ludzi z różnych środowisk, od których można wyciągnąć ciekawe informacje.
Z drugiej strony, Yelan nigdy nie pogardzi dobrą herbatą i partyjką w kości. Każda runda jest dla niej niemałą przygodą, a każdy rzut kośćmi ekscytuje Yelan jeszcze bardziej. Nawet najmniejsze wyzwanie jest czymś, czego nigdy nie ma dość. Jako agentka wywiadu jest ona dumna ze swoich umiejętności. Jest pewna, że potrafi czytać w myślach swoich oponentów i rzucać kośćmi tak, aby przeciwnik poniósł druzgocącą porażkę. Jeśli z nią zremisujesz, to musi oznaczać jedno: ty też oszukujesz. Nawet nie próbuj z nią dyskutować. Samo pojęcie rozumowania jest po prostu obce herbaciarni Yanfang i nie istnieje w słowniku Yelan. Nie pogrążaj się. Jeśli oszukałeś dyrektorkę herbaciarni, musisz wybrać pomiędzy bólem przegranej a hańbą oszustwa. Nie chcesz ani tego, ani tego? To czemu nie cofniesz się do samego początku? Nie graj w kości w herbaciarni Yanfang. W całej karierze Yelan była jedna misja, która odcisnęła na niej szczególne piętno. Była to operacja, która łączyła zarówno sukces, jak i porażkę. Można ją nazwać porażką, ponieważ to na niej straciła swoją bardzo ważną pamiątkę rodzinną, fascynującą bransoletkę. Wewnątrz jadeitowej bransoletki zostało wygrawerowane zaklęcie, które zamienia pamiątkę w proste urządzenie komunikacyjne. Lecz aby ta funkcja zadziałała, potrzeba pary bransoletek. Jedna może najwyżej wisieć na ręce jako ozdoba. W takim razie możecie się zastanawiać, czemu ta operacja jest nazwana sukcesem. Odpowiedzią na to pytanie jest fakt, że przeciwnik Yelan tak by coś stracił. A jej oponent nie był zwykłym Treasure Hoarderem czy Hilichurlem. Był nim sam dziewiąty Fatui Harbinger, Pantalone. Yelan odkryła tajny szlak handlowy Harbingera i zaczęła przechwytywać jego towary jako rekompensatę za jej bransoletkę. W dawnych czasach istniała pewna mistyczna bestia. Fata wykonana z jej futra była warta fortunę, a ze względu na jej rzadkość jest ona strasznie ciężka do zdobycia. Pomimo tego, że potężna bestia zmarła już wieki temu, jej ciało pozostaje nienaruszone do dziś, a jej futro wciąż wydziela tajemniczy zapach. Pantalone zamierzał podarować ją Cariście, lecz Yelan ją przechwyciła, lecz coś się jej w niej nie podobało, więc ją zmodyfikowała. Oderwała futro, połączyła je z jakościową przędzą z Liyue i uszyła dla siebie dość modny płaszcz z rękawami. Ten incydent można postrzegać za istotny lub nieistotny. Wszystko zależy od perspektywy. Ostatecznie wszystko sprowadza się do dwóch słów. Straty i zyski. Cykl tracenia i zyskiwania jest dobrym określeniem życia Yelan, lecz jej to nie przeszkadza. Zamiast tego czerpie ona z tego wielką przyjemność. Teraz opowiem wam już ostatnią historię, lecz zarazem jedną z najważniejszych. Powiem wam o tym, jak Yelan dostała swoją wizję.
Orchidea nie zawsze była zdana tylko na siebie. Wiele lat temu miała zespół przyjaciół, który kroczył razem z nią po ścieżce ciemności. Lecz wtedy Yelan nie zdawała sobie sprawy z tego, że jej sztuczki i pomysłowe pułapki mogą na kogoś nie zadziałać. Wrogowie z silnym poczuciem samokontroli nie ugryźliby jej przynęty, a mądrzejsi przeciwnicy nie dali się nabrać na jej plany, a ci z przytaczającą siłą po prostu wymknęliby się z jej pułapek. Przez to Yelan i jej drużyna zapłaciła za to cenę. Jeden po drugim umierali po drodze, chociaż od dawna przygotowywali się na ten los. Pomimo tego, po misji zbadania Dekazm Yelan została sama. Wtedy Yelan pierwszy raz w życiu zatrzymała się i po prostu nic nie robiła, opłakując swoich przyjaciół. Taki stan rzeczy utrzymywał się aż do pewnego dnia, gdy Ningguang osobiście odwiedziła ją w jej drewnianej chacie. Od jakiegoś czasu nie wracałaś do portu Liyue, coś musiało się wydarzyć. Rozumiem, że chcesz już zrezygnować. Ningguang stała w drzwiach ze strasznie poważną miną, lecz jej głos nadal był zrelaksowany i swobodny. Nastała cisza. Minęło sporo czasu, zanim Ningguang usłyszała głos zza swoich pleców. Oboje popełniliśmy błąd. Nie powinniśmy angażować zwykłych ludzi w to, co robimy, odpowiedział głos. Gdy Ningguang myślała, co ma na myśli jej rozmówczyni, zobaczyła, że za nią stoi nikt inny jak Yelan. Miała ona łuk w ręku, a z koniuszków jej palców ściekała krew. Można sobie tylko wyobrazić, ile dni i nocy wyczerpującego treningu łuczniczego przeszła Yelan, by jej palce krwawiły. Znając dobrze Yelan, Ningguang zrozumiała również, że musiała ona przejść przez niezwykle trudną sytuację. Tylko to mogło tłumaczyć niezwykłą determinację Yelan, by zamknąć się na jej wyczerpujący trening. Yelan wycelowała swoim łukiem w górę, wypuściła strzałę. Niczym błyskawica wystrzeliła w niebo, przebijając chmury z siłą, która mogłaby roztrzaskać kopułę niebios. Jakby odpowiadając na wezwanie nieznanej mocy, wody w górach warczały i wyły, a następnie wirowały w górę w postaci niezliczonych strzałów. Gdy spotkały się w połowie drogi na niebie, eksplodowały w kurtynę wody, sprowadzając na ziemię ulewę podobną do tych, które zdobią letnie noce. Gdy niebo się rozpogodziło, nie było widać tęczy ani motyli, a jedynie słaby słup światła, który spadł na dłoń Yelan. Według Ningguang ta scena otrzymania wizji miała jedno znaczenie. Od dziś zostaw wszystkie sprawy niezwykłej Yelan. I oto była jej historia. Kto by pomyślał, że za powierzchowną genshinową mami stoi taka smutna, ale zarazem ciekawa historia. Szczerze, nawet ja nie spodziewałem się, że w jej historii znajdziemy wzmianki o Fatui, Harbingerach czy nawet Abyssie. Jeśli wam się spodobało, to byłbym bardzo wdzięczny za like, suba i komentarz. Jeśli chcecie więcej odcinków z lore postaci, możecie też o tym napisać w komentarzu.
Sprawdźcie też playlistę z lore postaci. Są już tam filmy o m.in. Xiao i Hu Tao. Możecie też napisać, jaką postać byście chcieli jako następną. Tak jak zwykle chciałbym też wspomnieć o moim Twitterze, aka Xie. Staram się tam być coraz bardziej aktywny, więc jeśli chcecie mnie obserwować na innych mediach niż YouTube, możecie tam zostawić followa, link w opisie. Słowem zakończenia chcę jeszcze powiedzieć, że robiąc ten materiał posługiwałem się Genshin Wiki. Do następnego filmu i cześć.